Z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Dzisiaj mamy do otworzenia jeden big box i 15 małych boksików. Jeszcze sobie zagramy w takie różne gierki. Zagramy może w boss fighta. No to zaczynamy od małych boksów. Przez przypadek otworzyłem jednego big boxa, a powinienem mieć ich dwa. To zaczynamy od małych boksów. W pierwszym boksie 14 coinsów, Power Cubesy do Colta. Boże, jakie Power Cubesy. Dobra, nieważne. O, jest dublery są. Czy będzie jakaś nowa karta? Brawler będzie jakiś nowy w tym openingu? Oj, przepraszam, nacisłem. No to tak, zaczynamy sobie opening. Carl i Tara. Kolejne token dublery. To fajnie. Będzie więcej chestów do otworzenia. Jeszcze 7 nam ich zostało. Jeden event tickets. Teraz mamy Colta, nieudacznika. Shelly, znowu Colt nieudacznik. Colt znowu. Jeszcze 3 nam zostały. No to tak. Ostatni chest mały. O, jest El Primo. Teraz Big Box. No to otwieramy. Ile pul? 3. Aj, szkoda, że nie 4. Colt, Shelly i Tara. I dwa bonusy. O. Zagram sobie teraz kilka gierek. Możemy ulepszyć El Primo sobie. Sobie ulepszyłem El Primo. To zagramy sobie solo. Dzisiaj dopiero pierwszy raz gram. A nie, dzisiaj czwarty raz już gram w Brawl Starsa. Nienawidzę tego trybu z meteorami, tylko wolę ten z tymi soczkami, tak jakby. W W środę zrobię live'a z Fortnite'a, więc wbijajcie. A nie, sorry, we wtorek zrobię live'a z Fortnite'a. We wtorki są live'y. We wtorki mamy live'y. Tu jest ten, no Frank i Colt. Nienawidzę tego Colta. O Boże. Nie. Bull mnie zabił. No, minus czy plus? Minus 3, ósme miejsce. Słabo poszło, więc spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze dwa mecze sobie zagramy łącznie z tym i kończymy. Tu mamy obok siebie Shelly. Idziemy na kolejnego. Tutaj cześcika z Power Cubesem. Idziemy tutaj na kolejnego, a tu jest Shelly. Shelly już nie ma, znaczy się. To jest Shelly, Pam, Boże, wszyscy na mnie lecą. Jeszcze Leon, no nie. A ja Leona nigdy nie trafię. Tu jest Shelly. Gdzie jest ten Leon? Trzeba go wyczaić i go zabić. Shelly. A, miała ulta naładowanego. Teraz będzie -2. No. To jest ostatni nasz mecz. A może zagramy więcej. Zobaczymy. No to jest kolejny mecz. Tu jest chyba Rico, nie Frank tutaj jest. I El Primo. El Primo na mnie idzie. Teraz to jeszcze Shelly tu jest. No nie, Shelly mnie zabije. Wiedziałem. Nie lubię Shelly. Znaczy, lubię nią grać, ale nie lubię jej, jak mnie zabija. No, to zagramy jeszcze kilka rundek.
O nie, odrodziło dała nas na środek. Najgorzej. Miałem takiego loła. <clears throat> Minus 4.
Tutaj.
To widzimy się kolejną niedzielę, albo jeszcze jest za niedługo. Więc cześć, trzymajcie się. Nara.